Marianie, pierwsze skojarzenie. Muszę przyznać, że kiedy przystępowałem czy wstępowałem do Zgromadzenia Księży Marianów, pierwsze skojarzenie dotyczące naszego zgromadzenia to była maryjność. Może dlatego, że jakoś szczególnie w moim sercu grała Ewangelia według świętego Jana, gdzie jest mowa o tym, że Jezus w testamencie przekazuje Maryję swojemu umiłowanemu uczniowi jako matkę. Czułem się dosyć mocno z tą Ewangelią związany. Potem to skojarzenie na hasło Marianie było bardzo różne i ono się zmieniało. Na pewnym etapie to było słowo normalność. Kiedy ludzie słyszeli o zakonie Marianów, mówili: oto tacy normalni zakonnicy. Potem jakoś skojarzenie przebiegało przez modlitwę za zmarłych. Dzisiaj, kiedy, mówiąc szczerze, żegnamy jednego z naszych współbraci, który odchodzi, bo z racji wieku, schorowania jest blisko celu, blisko przejścia na drugą stronę. Kiedy słyszę słowo Marianie, kojarzy mi się słowo wspólnota. Wspólnota braci i księży, którzy towarzyszą sobie nawzajem w trudnych momentach. I myślę, że to także wspólnota z tymi, którzy przeżywają, żyjąc pośród różnych obowiązków, różne kłopoty, zmartwienia i trudy. Marianie to ci, którzy im mogą towarzyszyć.
Czy papież może udzielić rozwodu? Na tak postawione pytanie odpowiedź może być jedna.